Jak założyć kulkę proteinową na włos? Mamy kuleczki, mamy przypon z włosem, zakładamy kulkę. Będzie nam do tego potrzebne wiertełko. Bierzemy kuleczkę, musimy ją przewiercić. Przewiercamy. Jest, jest. Już mamy otworek w kulce. Bierzemy drugi przyrząd, tak zwane szydełko. Przekładamy szydełko przez kulkę, przez otwór. Mamy kuleczkę na szydełku. Bierzemy teraz włos, przypon, oczko zakładamy na haczyk szydełka. Jest, jest. I przeciągamy kulkę na włos. Kuleczka już jest zamontowana. Widzimy. I teraz musimy ją zastopować. Najlepiej wybrać stoper o tym samym kolorze co kulka. Wkładamy w ten sposób i zaciągamy kulkę na stoper. Zaciągamy i już mamy kuleczkę założoną. Stopera nie widać. Kuleczka jest zamontowana. Ta sama sytuacja jest, gdy chcemy na włos założyć dwie kulki, tak zwany bałwanek, więc przystępujemy do założenia. Bierzemy kuleczkę, przewiercamy, jest, jest. Bierzemy drugą kuleczkę, tak samo, przewiercamy, przewiercona, przewiercona. Zakładamy kuleczki na szydełko. Szukamy otworu, wkładamy kuleczkę, jest, jest. Podobnie z drugą.
Jest, jest. Mamy kuleczki na szydełku. Zakładamy włos na oczko szydełka. Zamykamy klapeczkę i przeciągamy kulkę na włos pojedynczo, żeby nic nam tutaj się nie urwało. Tutaj jest ciężej, ale poradzimy sobie. Mamy i z drugą kulką tak samo. I mamy kulki na włosie. I też je stopujemy. Bierzemy stoperek, zakładamy go na oczko, blokujemy kuleczkę. Drugą dociągamy i w ten sposób mamy dwie kulki na włosie, tak zwany bałwanek. Kuleczki tu są zamontowane i kuleczka tutaj jest założona. To wszystko.